Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale JKTTK Official. Dzisiaj bardzo krótki temat. Jak widzicie po tytule jest to odpiaszczanie koni, ponieważ ja mam dalej sesję w momencie, w którym wy oglądacie ten odcinek, ja piszę pewnie już jakiś egzamin. Zależy, o której wyjdzie odcinek, ale pewnie będę pisała łąkarstwo. Także króciutko na temat, tak żebyście wy coś mieli i żebym ja nie musiała długo przygotowywać. Odpiaszczanko. Lecimy z koksem. Koń zapiaszcza się w momencie, kiedy je trawę. Wow! Kiedy ta trawa na padoku jest po prostu bardzo, ale to bardzo niska i jest rzadka, także jest więcej w sumie tego piachu niż trawy. Oraz kiedy je siano zanieczyszczone piachem lub to siano jest podawane po prostu na takim piaszczystym padoku, podłożu i no tak pochłania, jedząc po prostu siano czy trawę, pochłania razem z tym piach. Piach sam w sobie nie ma żadnych właściwości, substancji, które wywołają kolkę. Nie, to nie o to chodzi. Piach po prostu może zalegać w jelitach, on się ugniata, tworzy takie grudy jakby, przez to światło jelita, czyli ten obwód jelita jakby się zmniejsza i może dojść po prostu do zapchania, czyli do kolki. Zapobiec zapiaszczeniu nie zapobiegniemy. No chyba że będziemy karmić naszego konia tylko i wyłącznie umytym, przepłukanym sianem, albo będziemy dawać mu trawę również umytą, a z takich czystych żłobów w boksie, a to nie dość, że jest masa roboty, nie dość, że jest kosztowne, to jeszcze gdzie tu radość konia, więc nie, nie robimy tak. Żeby zapobiec chociaż trochę w jakimś stopniu temu zapiaszczaniu się, gromadzeniu się piasku w jelicie, możemy wsadzać siano do siatki. Możemy to siano wrzucić po prostu do jakiegoś paśnika albo na beton, po prostu do takich rzeczy lub na takie miejsca, gdzie możemy łatwo ten piach wymieść, brud cały wymieść, gdzie po prostu nie będzie to siano leżało bezpośrednio na piasku. Jeżeli chodzi o trawy i o padoki, to warto co jakiś czas zrobić po prostu rotację tego pastwiska, tak? To znaczy, żebyśmy po prostu jedno pastwisko nie było cały czas, całym rokiem spasane, tylko jak jest na tym pastwisku koń, to po ścięciu, jak ten koń już zetnie na jakiś tam poziom tą trawę, to zmieniamy i na inne pastwisko, a na tym pastwisku niech ta ruń, czyli trawa odrasta, tak, żeby ona nie była niziutka. Ta trawa powinna być dla koni dość wysoka. I czym odpiaszczyć takiego konika?
Najlepiej babką płesznik. Babka płesznik ma takie nasionka, a ja polecam ją kupić przez internet, nie próbować samemu zbierać, bo na pewno będzie ciężko. Jest to tanie, nie sprawdzałam, ile to kosztuje, ale wiem, że jest to tanie. I babkę płesznik te nasiona przygotowuje się tak samo jak siemię lniane, mianowicie trzeba je zagotować. Z tym minusem, że babka płesznik niestety jest dla koni mało smakowita i trzeba na nią, nie wiem, na przykład posypać ją owsem, albo aronią, albo jabłkami, zmieszać z jabłkami tak, żeby tą babkę, ten glut po prostu koń zjadł. Ta babka po prostu z racji, że jest takim ogromnym glutem, paskudnie wyglądającym, jeszcze bardziej paskudnie niż z siemienia lnianego, przepycha jelito. Znaczy przepycha tą zawartość jelita, po prostu ją oczyszcza. Ten cały piach, który tam jest, się przykleja do tej babki i po prostu miotełka, przeczyszcza. Są też gotowe pasze, są też gotowe pasze właśnie na odpiaszczanie, ale to już tam się mocno, mocno tam nie wciągałam w to, ponieważ osobiście wolę naturalne rzeczy, czyli właśnie babkę płesznik i w sumie najlepiej ja Wam to polecam tak naprawdę. Ogólnie odpiaszczamy 2 razy w roku, czyli w momencie, w którym trawa dopiero wyrasta i kiedy trawa jakby zasycha. Nie, że wyrasta, tylko jakby zasycha. Wtedy po prostu na tego piachu jest najwięcej i to właśnie wtedy powinniśmy odpiaszczać, czyli 2 razy w roku. No. W okresie między tym odpiaszczaniem polecam po prostu podawanie siemienia lnianego albo meszu. To nie są metody, które w 100% Wam odpiaszczą. Nawet babka płesznik chyba w 100% nie odpiaszczy, ale babka płesznik odpiaszczy lepiej niż siemię lniane czy mesz. I ten mesz i siemię lniane będzie po prostu takim zapobiegawczym i wspomagającym po prostu oczyszczanie z piachu jelit. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że takie krótkie filmiki też Wam się po prostu spodobają. Też są wartościowe, a nie każdy temat jest do obgadania na 20 minut czy na 10 minut. Zdarzało mi się kiedyś 15 minut gadać na jakiś temat. Tak. I to w filmie. Tak żyło. Dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie. Zapraszam Was na Instagrama do komentowania, czy odpiaszczaliście swoje konie, czy albo jak to robicie, czy za pomocą paszy gotowej, czy za pomocą no właśnie babki, płesznik. Wiecie, że lubię czytać Wasze komentarze na temat odcinkowy. Dziękuję po raz trzeci za oglądanie i na razie.